Siemanko moi drodzy, jestem Simon i witam was <clears throat> w kolejnym vlogu na moim kanale. Moi drodzy, dzisiaj mega pogoda znowu, ale wracając do odcinka, nie wiem, co ja chcę dzisiaj zrobić sobie. Jadę do Kowar, zawieźć moją mamę do fizjoterapeuty. Zobaczę, co tam można porobić. Mam nadzieję, że coś można porobić. A później jadę na foty do Tarki, bo zgadaliśmy się na foty, takie wiecie, artystyczne, żeby było co wrzucić na Insta. Wiecie, te sprawy, takie trochę spicy, czarno-białe. Także jestem mega ciekawy, jak to wszystko wyjdzie. No i tyle. Także lecę, zbieram się i widzimy się za chwilę. Dziś, słuchajcie, szybka akcja. Piękna pogoda na zewnątrz, standardowo. Mega fajnie jest, także my lecimy już do fizjo. No i zobaczymy się tam na miejscu, zobaczymy, co tam można porobić. No, także słuchajcie, jesteśmy już w Kowarach. Odprowadziłem moją mamę do fizjo, także ja sobie idę na ławeczkę coś ogarnąć, co można robić w tym wolnym czasie tutaj. <laughs> Słuchajcie, bo nie mam pojęcia. Dobra, szukam, moi drodzy, co takiego można porobić w Kowarach. <laughs> Co można porobić w Kowarach. No powiem wam szczerze, wszędzie gdzieś trzeba jechać, więc ja też za bardzo w sumie nie mam czasu, bo już moja mama zaraz kończy fizjo, także nie wiem, czy jest sens gdziekolwiek jechać. No zobaczymy. Przejdę się po mieście, pokażę wam, jak wyglądają tutaj Kowary. Może akurat wpadniecie, odwiedzicie, bo naprawdę jest sympatycznie, fajne są tutaj te kamieniczki, także lecę się przejść na spacerek, pokorzystać trochę ze słońca, no i widzimy się za chwilę. No, także witam was 5 minut później, <laughs> przeszedłem sobie cały deptak, ale powiem wam, że wrażenie tutaj robi kościół, bo jest mega serio ogromny. Zobaczcie na to. No, także tam jest deptak. Także co, no ja zawijam powoli już do auta, podjadę tutaj bliżej, bo zauważyłem, że da się wjechać. Także co, zawijam do auta i widzimy się za chwilę. Moi drodzy, ja już przestawiłem auto, żeby moja mama miała do mnie trochę bliżej, bo w tamtą stronę żeśmy trochę truptali. Ale powiem wam, że po drodze mijałem taką fajną muszlę koncertową, a obok była budka z lodami, także może jak moja mama wróci, to uda się mi ją namówić, żebyśmy sobie poszli na spacerek na lody. Bo jak widzicie, mam tutaj szyberdaszek otwarty, czekam na mamę. No i myślę, będziemy za niedługo ruszali. A jeszcze powiem wam, że ja dzisiaj tak naprawdę no nie miałem za bardzo czasu, żeby gdzieś się tak ruszać tutaj Na jakieś atrakcje w pobliżu, ale mogę wam polecić, jest tutaj w pobliżu park miniatur, gdzie znajdziecie no dziesiątki, jak nie nawet setki takich miniaturowych zabytków z całego Dolnego Śląska. Myślę, że naprawdę spoko sprawa odwiedzić, zobaczyć. Są też sztolnie, można pojechać, zwiedzić, także naprawdę jest co tutaj robić, tylko po prostu trzeba być mobilnym, żeby po prostu podojeżdżać te miejscówki, także no. No i moi drodzy, jestem z powrotem. Jednak jedziemy do domu, bo moja mama jest obolała po fizjoterapeucie, ale chciałem wam jeszcze pokazać tą muszelkę, o której wam mówiłem. Taka o tutaj jest. Obok są lody, no ale lecimy dalej, także widzimy się za chwilę. Okej, moi drodzy, ja już jestem z powrotem. Wróciliśmy już do domu. Swoją drogą nie wiedziałem, że tyle czasu zajmie mi ten wypad do Kowar, ale w każdym bądź razie jestem, już wróciłem. Ogarnąłem sobie taką dużą torbę, żeby udało mi się wszystko, słuchajcie, zapakować na tą sesję, bo mam przygotowanych już kilka ficików, zaraz zobaczycie też. Będziemy razem sobie pakowali torbę na sesję. Mam też już zwiniętego jednego softboxa, żeby mnie doświetlić na tej sesji. No i co? Zbieram się, bo czas mnie nagli. Tarka już pewnie na mnie czeka. Także ja, słuchajcie, zabieram się za pakowanko, bo czas mnie serio nagli. A wy możecie oglądać, co ciekawego udało mi się przygotować na tą sesję, jakie fajne rzeczy, jakie fajne ficiki przygotowałem, także miłego oglądania. Okej, moi drodzy, więc z racji tego, że jest to taka dość artystyczna sesja, no to nie może oczywiście na niej zabraknąć mojej ulubionej skórki ramoneski, także ją sobie również tam zabieram. Biorę ze sobą również moją kurtkę, tą w kratę materiałową, jest mega fajna, także myślę, że mogą w niej wyjść naprawdę spoko fotki. Wykopałem w ogóle z mojej szafy, nieużywany od nie wiem ile, ale no mega długo go nie używałem, sweter zwykły, tylko ma po prostu takie dłuższe rękawy, no może wyjść naprawdę fajna fotka w nim, bo jest taki dość, że tak powiem, no fotogeniczny pod takie właśnie foty. Biorę również ze sobą drugi sweter z golfem, jest on bardziej puszystszy, grubszy, <laughs> także też myślę, że mogą wyjść w nim spoko foty. No i biorę ze sobą szare, poszarpane lekko jeansy, bo pomyślałem sobie, że szare będą najlepiej pasowały do tych wszystkich fitów. Do tego jeszcze mam białego t-shirta, którego mam gdzieś na dole, także sobie go później zapakuję. No i pozostał mi tylko softbox do spakowania, także co, słuchajcie, ja się zbieram, bo już Tarka mnie zabije, bo już naprawdę jest na limicie, z czasem stoję, także ja już lecę i widzimy się na miejscu u Tarki. Witam was z powrotem, moi drodzy, ja już jestem u Tarki. O, jest Tarka. Widzicie tutaj już pakunki porozpakowywane w większości, tutaj już softbox zainstalowany. Także moi drodzy, my zabieramy się za focenie. Tutaj Tarka już przygotowana, zwarta do akcji. Także lecimy robić foty, a wy oglądajcie nasze zmagania. No, oglądajcie, a my lecimy robić foty.
Pa.
Tak? Wow, to zajebiste.
O, no, to żeby było już trochę inaczej.
Nie.
No.
Tak o?
Mhm. O.
O wow.
To!
Nie, już nie musimy więcej robić.
Nie, nie trzeba, mamy to.
Nie, nie. Słuchajcie, czekajcie na foty, na moim Instagramie będą. Tarka naprawdę robi kosmos rzeczy, serio. Mi tutaj co drugie zdjęcie, no nie, no co drugie, no wszystkie dosłownie są megaśne, naprawdę.
Jesteś fotogeniczny, no i tyle.
Dzięki Tarka, naprawdę dzięki, dzięki. Serio, naprawdę mega. Obczajajcie sobie jej Instagramka, wpadajcie do niej, zostawcie subskrypcję, <laughs> obserwację, serduszka, naprawdę, bo robi naprawdę mega robotę, a my zabieramy się i lecimy z dalszą sesją.
<laughs> Nie, ja nie nagrywam.
No i moi drodzy, kolejna stylowa na dziś. Wchodzimy sobie z Tarką, no serio, te foty wychodzą genialnie. Możecie je zobaczyć, no pewnie, jak nie już, no to za jakiś czas na moim Instagramie, także zapraszam. Zapraszam też do Tarki. Także no, my wchodzimy dalej, lecimy. No a wy oglądajcie nasz progres <laughs> podczas robienia tych fot. Taki backstage. <laughs> Odwrócić się tego?
Tak, tak. O, myślę, że to będzie to.
A taką jakbym sobie dał? Czy nie?
O. Popatrz do góry. Do góry, do góry. O, oczy, oczami. Ha, patrz.
Moi drodzy, lecimy już z kolejną stylówą. Drugi sweterek już mam na sobie. Tara tutaj, kurde, grzeje aparat jak tylko może, ale serio, foty bueno normalnie. Zobaczycie je na Instagramie. Ja po prostu nie wiem, co tutaj się dzieje, no serio. Wow, oglądajcie dalej. No, także my już powoli kończymy, zbieramy tutaj sprzęcior, zawijamy. Tara też leci swoje sprawy pozałatwiać, a ja już też zmykam z powrotem do domku, także widzimy się za chwilę. Dzięki bardzo.
A. <laughs>
<laughs> Okej, moi drodzy, ja już wróciłem do domu. Przebrałem się w międzyczasie, bo się tak upociłem, jest tak gorąco, ale naprawdę jest mega pogoda ostatnimi czasy. W każdym bądź razie jakiś czas temu, w sumie w drodze do domu, napisali znajomi, czy robimy coś dzisiaj. No i w sumie znowu pewnie wyjdzie grill jakiś taki fajny. Także ja już się powoli zbieram, szykuję do wyjścia. A tutaj jak widzicie już sobie poprzynosiłem torbę tutaj w sumie z sesji, ale tutaj z tyłu mam już pierwsze graty, przygotowuję swoje rzeczy na Jaffest i na Flatout. No wolę po prostu już z dnia na dzień sobie zbierać po prostu jakieś itemki, rzeczy, które po prostu będą tam niezbędne. No i przy tym też czuję już, że już za niedługo będziemy tam się fajnie bawić, także to jest naprawdę mega sprawa. No, także ja się zbieram i widzimy się już pewnie na miejscu. Okej, moi drodzy, jednak tym razem znowu padło na żwirkę, także ekipą lecimy sobie na żwirkę pochillować trochę, może zrobimy jakiegoś grilla. Piękne słonko jest, także no słuchajcie, trzeba pokorzystać. Także ja aktualnie czekam na Donkę i Kubę, mają za chwilę gdzieś tutaj lada moment do mnie dojechać, no i razem lecimy już my pierwsi zaklepać miejscówkę. O, właśnie, a propos tutaj Donki i Kuby właśnie zajechali, także my zaraz się zbieramy, lecimy właśnie my pierwsi zająć tam miejscówkę, a reszta ekipy do nas sobie dojedzie, także zaraz widzę, do mnie dojadą, także no. O, jadą, jadą, w końcu zajechali. <laughs> Siema.
Ja też mam puszkę.
Siemanko.
Hejo.
Ja mam puszkę, ale mniejszego.
Hejka.
Gdzie jest prezes? O.
Z tyłu. Prezes musi mieć przyciemnione szyby.
Siemanko, Maksiu. Żółwik.
Siemanko.
Słuchajcie, zajechaliśmy już na żwirkę i proszę bardzo, Kuba już 1L1P.
Wlepa wlatuje.
O, ale zimne! Co to było? No, zgarnęliśmy też norka po drodze.
O nie. Elka mi się zepsuła, stary.
Eldo.
One oe.
Łomasz.
O kurwa. No niedobrze.
One life, progress. Dobrze, będzie pan zadowolony.
Jeszcze markierem zarysuję.
<laughs> Markerem się dorysuje.
Czy coś?
No, my już się rozstawiliśmy, ekipa już dojechała.
Człowieku, człowiek.
Także powoli się rozstawiamy. No i będziemy sobie grillowali, chillowali w tym pięknym słońcu.
Jimmy, jak ty mi to płoniłeś, kurwa.
O, chłopaki ogarnęli parasol. Także, no. Czekaj, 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 Maksiu.
Maksio!
Maksiu.
Boże.
Bo nie chcę, żeby wpadł.
Maksio, chodź. Wpadniesz do wody. Nie wolno.
Próbuję ci takiego dużego kamienia wyciągnąć. O, mam.
Tak się nie bawiłem.
No, ruch duży.
Patrz. Duży, nie?
Sprawdzam.
Jeszcze wyciągamy?
Tak, dużego.
Dużego? Czekaj, tu mam jeszcze takie duże.
Moto?
O.
Gotowa?
Norek, dopij to piwo, nie ci się
Rzucamy?
No, jedziemy.
Rzucamy?
Raz już.
Lekarz psikać zabronił.
Uuu.
Chłopie, sam tego nie szarpnę.
Ale plum duże zrobił.
A ten duży robi bardzo duży.
Bardzo duże plum zrobi.
No, uważaj.
Tego nie zrobisz, to potem macza się kurwa w wodzie jak sławik.
Uwaga. No, duże zrobił plum. Tą kaczkę może puścimy tym, co? No dawaj, spróbuję. O.
Robiła duży brud?
No, trochę zrobiła.
Moi drodzy, ja już wróciłem do domu. Lecę tylko rozpakować swoją torbę z sesji, bo jeszcze tutaj leży i lecę sobie trochę poodpoczywać, bo dzisiaj był mega aktywny dzień. Ale powiem wam, że ja lubię takie dni, gdzie coś się dzieje, gdzie fajnie, aktywnie spędzamy ze znajomymi czas i tym razem też tak było, także ja się mega cieszę. Bardzo fajny dzionek mieliśmy razem. Także to słuchajcie, mam nadzieję, że taki prosty, na spontanie vlog wam się podobał, a jeżeli chcielibyście więcej takich odcinków u mnie na kanale, to wiecie co robić. Zostawiajcie oczywiście łapy w górę oraz subskrybujcie mój kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi filmami. A już teraz wami żegnam, lecę sobie trochę poodpoczywać, puszczę sobie jakiegoś Netflixa. Swoją drogą możecie dawać znać, jak macie jakieś fajne seriale do oglądnięcia, to z chęcią sobie poczytam, zobaczę. Także co, ja już się teraz z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, piąteczka.